Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem moi drodzy. Witajcie w dzisiejszych kronikach weteranów. I naszym dzisiejszym weteranem jest szef mafii we włoskim samochodzie premium Aubl siedemdziesiąt cztery H V G. No, coś dużo tych pojazdów unikalnych jest pokazywanych. I jest to dominacja na mapie Karpaty, więc zobaczymy, jak tutaj szefowi pójdzie. I moi drodzy, jeśli chcecie pokazać swoją powtórkę, swoją akcję, e, jakieś ciekawe pojazdy, ciekawe sytuacje, czy też po prostu chcecie jakiś porad, jak gracie, no to wysyłajcie swoje powtórki na tego maila, ja chętnie skomentuję, zobaczymy, coś doradzimy, albo będziemy podziwiać jakieś fajne pojazdy i fajne akcje. No i dobra, zajmijmy się dzisiaj szefem, który postanowił dojechać w kierunku strefy C, tylko akurat no w dziwny sposób tutaj szef postanowił jechać. Tradycyjnie jeździ się tą drogą, ponieważ jest tutaj bezpiecznie, zawsze jak przeciwnik no szybko wyjedzie, no to nie będzie miał tutaj żadnego przestrzału. W przypadku szefa no trochę źle pojechał, ponieważ e, jeśli już tutaj pust polem je postanowił jechać, no to lepiej było skręcić tam w lewo e, ta, i pod tym mostem przejechać, pod tym wiaduktem dokładniej. Ale jednak postanowił tędy wjechać, no prawie jakby ktoś szybciej przejechał z wrogów, no to mógłby w niego strzelić, ale tak to się na szczęście udało. No i co, szefu dojeżdża prawie jako pierwszy, chociaż trochę stracił czasu jak na lekką jednostkę. Dojeżdża na strefę C i prawdopodobnie ją przejmie. I jeszcze zobaczmy, przeciwko komu szef walczy, czyli... O, wszystkie państwa są na tej mapie. E, oś, Niemcy, Włosi, Japończycy kontra Ameryka, Rosja, Chiny, Wielka Brytania i Francja. Normalnie wszystkie państwa w tej grze tu występują na tym polu bitwy. Przede wszystkim jeszcze na jakim poziomie tu szefa rzuciło, ponieważ jest niestety na poziomie osiem siedem. Niestety to jest poziom osiem siedem, to jeszcze jest przed tym, jak O F został z-, podniesiony do dziewięć zero. Nawet tutaj mausy występują. No, bitwa może być ciekawa. O kurde, artyleria już przywaliła blisko szefa. Na całe szczęście przeżył. Nie, jakby R N G było przeciwko niemu, to od razu byłoby po nim. Praktycznie to strzeliło przed nim. I co, już pierwszy przeciwnik. Prawdopodobnie rosyjski czołg. Tylko pytanie jaki? Widać na razie tylko lampę. Podejrzewam, że to może być T sześćdziesiąt dwa, ponieważ on ma taką lampę na górze.
I co? Szefu próbuje się oczywiście przygotować, tylko no trochę źle to robi, ponieważ <laughs> to nie jest czołg, to jest samochód. O, tak, to był T sześćdziesiąt dwa. Na szczęście, kurde, jaki piękny strzał. Udało się zlikwidować działo nowego. Piękny strzał, szefie, to był. I T sześćdziesiąt dwa zlikwidowany. Amunicja eksplodowała. No niestety. I to jeszcze chiński T sześćdziesiąt dwa. Właśnie ten chiński T sześćdziesiąt dwa strasznie wybuchowy jest i strasznie nieżywotny. Proszę, Su sto. Su sto P to chyba był. Su sto P lub Su sto Y. Nie, Su sto Y to jest ten gigant, tak więc Su sto P. O, już tutaj celuję w tę stronę, ale pocisk się odbił, na szczęście zabił załogantów. No wystarczyłoby tak naprawdę strzelić w silnik, to pojazd byłby... Może w teorii miałby hullbreaka? Oj, niedobrze, szef za wcześnie się wychylił. I Su sto oddał. Niestety Su sto się zemścił. No, Su sto P. Yy, jaka tu rada dla szefa? Nie używasz lornetki, żeby przyjrzeć się, jeśli chodzi o pole bitwy, i za bardzo się wychyliłeś. Jak jak od razu ten Su sto się wychylił, szefie, to za wcześnie oddałeś pierwszy strzał. Powinieneś oddać strzał centralnie w silnik, poczekać, załadować i strzelić mu w zamek. Wtedy gościu nie mógłby się ruszyć, nie mógłby strzelić i już powoli byś go zlikwidował, jednocześnie byś żył. Przede wszystkim lornetka. No nie używałeś jej, za tej skały mógłbyś yy, prawdopodobnie podejrzeć lornetką i... Jezu! Kurde, co ten... Co ten B F sto dziesięć zrobił? Szef zrespił się W R osiemdziesiąt jeden C, ledwo poleciał i już samolot zrobił kamikadze sojusznik. No pewno chciał przycwaniaczyć i tak przelecieć przed szefem. No, wyszło kamikadze w powietrzu. No to kurde, start taki w miarę, ale jak już samolot wzięty, to tragicznie było. I co, podwójne użycie na Aubla. Zobaczymy, czy tym razem szefowi pójdzie lepiej Aublem. Ale kurde, to zderzenie w powietrzu, nie mam słów. Nie, nie do końca przyjrzałem się w stu procentach, e, kto zawinił. Ale podejrzewam, że szef go widział, więc mógł spróbować go u-, no, ominąć niestety, nie wyszło. Obstawiam, że sto dziesięć tak specjalnie poleciała. O kurde, małsior. Ledwo jedzie.
Dobra, oby szefowi tym razem poszło lepiej w Aublu. Postanowił skierować się w stronę A i tu już zachwalam, ponieważ no to jest y, lekki, pa lekki samochód pancerny i właśnie jego zadaniem jest przejmowanie stref, zajmowanie się takim objeżdżaniem wrogów, tak dalej. I to jest plus, bo w większości ludzie po prostu objeżdżają mapę dookoła i polują na wrogów, a nikt nie przejmuje stref i niekiedy są porażki. Tylko szef y, źle stoi. Y, w tym miejscu tutaj można się tak schować, żeby tu całe to pole nie widziało, y, co się dzieje. Plus można by tutaj jeszcze po lewej stronie schować się dokładniej za tym okopem, bo wystarczy, że cokolwiek strzeli w tył szefa, będzie po nim. O, i już artyleria. Już słyszymy artylerię, która strzela na A. Więc może być tragicznie. I jeszcze śmigłowiec leci. Czy się da ustrzelić? Aj, zbyt kiepskie celowanie, za bardzo w niego. I właśnie śmigłowiec oddał rakiety z szefa. Właśnie te śmigłowce potrafią w kabinę przetrwać tyle strzałów z karabinów, nawet z pół cala. Pilot dalej żyje. Piloci w zasadzie w amerykańskim. No niestety szefowi te gry nie idą. Yy, bardziej chyba Sidama zobaczymy w boju, coś mi się zdaje. Więc co, szef będzie chciał się zemścić. Akurat Sidam ma taki minus, że nie ma radaru. Żadnego. Mm, nie pamiętam tych nazw. Yy, radar aktywny. Chyba radar pasywny to jakoś było. Chyba takie były radary. Nie pamiętam niestety, ciągle to zapominam. Ale zaleta Sidama ma dalmierz laserowy do zasięgu dwa i pół kilometra. No i do takiego dystansu był w stanie likwidować jednostki powietrzne. Ale wiesz co to tej bitwy, no kurde, udało się przejąć jedną strefę, tylko dwa pojazdy zlikwidować przy tym pierwszym starciu. Potem było kamikadze, asysta za śmigłowiec i trzy zgony. No kiepska bitwa, akurat jak ten śmigłowiec leciał, to było lepiej przycelować. O kurde, jakiś lag był. Było lepiej przycelować i co najważniejsze, szef, nie używasz lornetki, jak to było w tej, tej sytuacji z T sześćdziesiąt dwa, żeby dokładniej się przyjrzeć, oraz yy, z Su sto P. To byłoby idealne. Plus jedziesz pelotką przez no, otwartą przestrzeń. To jest, to jest błąd, bo w większości sytuacji ktoś tutaj by od razu w ciebie strzelił, byłoby po tobie. Tutaj idzie taka piękna droga w rowie, można by tędy przejechać i tutaj na przykład albo tędy, albo tędy, chociaż tędy jest bardziej niebezpiecznie, tędy lepiej byłoby pojechać. I no, nikt by nie zauważył, nikt by nie strzelił, bo z tego co widzę, tam już są dwa czołgi. Proszę. A nie, to Aubl tutaj stoi. Zaraz zobaczymy. Tak, tam Aubl stoi. Już myślałem, że to przeciwnik. Ale tak czy inaczej, jazda tędy zawsze jest niebezpieczna. Niepolecana. No dobra, zobaczymy.
Z tego co słyszę, to latają samoloty, ale głównie sojusznicze. Może ja już włączę te znaczniki, żeby było wiadomo. W sumie i tak, w dziale przeciwlotniczym na otwartej przestrzeni. No tu ciężko jest wypatrzyć tak pojazdy. Najgorsze nie widać właściwie... To najbardziej irytuje. Nie widać znaczników sojuszników. Wtedy no, muszę zgadywać, czy to wróg, czy sojusznik, albo włączyć tę funkcję. Więc co, szef postanowił tym razem wjechać na strefę A i znów spróbować ją przejąć. Tym razem jak będzie jakaś jednostka powietrzna, to od razu szef ją zlikwiduje i przynajmniej przeżyje. No chyba że gościu będzie leciał na kamikadze z bombą. Przy okazji Aubl również pomaga przejmować strefę. No, dwie strefy przejęte. Zaraz zobaczymy. Coś lata, ale... O, jest nieprzyjacielski mig dziewiętnasty. No, szef celuje. W teorii miałby okazję, żeby tak strzelić. Teraz przydałoby się w sumie przeładować amunicję. Tak, chyba już została przeładowana. No, trochę za wcześnie. Za wcześnie szef zaczął strzelać i nie używa dalmierza. Nie wiem, czy szef używał dalmierza, czy też go nie używał, ale w niektórych działach przeciwlotniczych jest, no te, co nie mają oczywiście radaru, jest coś takiego, że nie można do końca użyć tego dalmierza, tego systemu tak czy inaczej radarowego, żeby zaznaczyć jednostkę, to się naprawdę potrafi bugować i to strasznie przeszkadza, jest to widoczne nawet w tym amerykańskim F sto sześć trzy. O proszę, o i teraz dalmierz jest użyty jednak. MiG piętnasty zaznaczony i pięknie rozwalony. W sumie wcześniej jak na blisko ten MiG był, no to możliwe, że ten dalmierz nie działa, ponieważ często jest tak, że jak jest się blisko, ten dalmierz nie chce zadziałać. Teraz kolejny, jak dziewięć K. Za dużo szef strzela, za dużo tej amunicji używa, ale jest na strefie, więc to nie ma problemu. My teraz mógłby przeładować spokojnie ten magazyn. No i kurde, z Sidamem już idzie dużo lepiej. O, proszę, Iluszyn jeszcze leci. Ale Iluszyn to akurat ucieka. Czyli to będzie takie główne stanie na najlepszej pozycji, łapanie wszystkiego, co jest w powietrzu. O, teraz można idealnie Iluszyna zdjąć. Coś ten dalmierz nie chce za bardzo działać w Sidamie. No, kurde, gościu już chciał zacząć walić, ale na szczęście tylko za ogon został zraniony. Teraz szef będzie przeładował amunicję. No, z Sidamem poszło dużo lepiej. Jedna przejęta strefa, cztery zestrzelenia. Poszło tym razem pięknie.
Teraz co? Trzeba czekać. Ile przeciwników zostało tym razem na polu bitwy? No trochę jest. Właśnie wada Sidama, że jest strasznie duży, bo tak to można by go trochę lepiej tutaj schować. A jednocześnie ta pozycja służy po to, żeby uzupełnić sobie załoganta, uzupełnić amunicję i naprawić się. O, i kolejna wada Sidama i wszystkich pojazdów na podwoziu M sto trzynaście w War Thunderze. Nie potrafią praktycznie podjeżdżać pod takie tereny. No, terenowo te pojazdy są bardzo kiepskie. Kurde, rakieta? Co tu się zbugowało z tymi znacznikami, to ja nie wiem. Może lepiej już wyłączę. Tam stamtąd rakieta leciała, jakby to był czołg albo samolot. Uuu, kurde. Pociski podkalibrowe, proszę, zdjęły te pięćdziesiąt cztery. Ładne. Ładne rozstrzelanie. I ta amunicja właśnie, jak ktoś nie wie, ona posiada sto milimetrów penetracji. No, ta amunicja potrafi uratować życie. Tylko że jest mało, sześćdziesiąt pocisków, można to w trymiga wystrzelać. Trochę głupie, powinno być również sześćset. Ponieważ można chyba... Yy, ponieważ na początku gry można było wybierać sobie tysiąc chyba dwieście pocisków z Sidama? Albo sześćset? Dokładnie tego nie pamiętam. Chyba tysiąc dwieście, że dwa razy po sześćset. O, coś, coś siedzi na ziemi i strzela rakietami. Jakaś lekka jednostka. No to na razie na tej powtórce już nic się nie dzieje. Szef próbuje chyba podjechać, żeby załadować. Nie, próbuje przycelować. Może coś tam, chociaż z takiego dystansu to musiałaby być lekka jednostka. U, T czterdzieści cztery. Silnik rozwalony. Trochę poprawić. I proszę, T czterdzieści cztery sto rozwalony. Tak, amunicja podkalibrowa robi swoje. Ta amunicja robi, kurde, swoje. Jak dwo, dwa razy Aublem nie wyszło, samolot niestety miał kamikadze z sojusznikiem, który chyba specjalnie to zrobił. Tak Sidam rządzi na tym polu bitwy. Strefa przejęta, cztery samoloty zestrzelone. Dwa czołgi rozstrzelane. No, jedynie co przydałoby się ulepszyć w Sidamie to mobilność i pojazd byłby rewelacyjny. Bo jest niestety strasznie ociężały i nie może podjechać nawet pod prosty wał. Ale co, bitwa skończona, moi drodzy. Wynik, no począt-, początek był kiepski, to używanie lornetki. Musisz, szefu, do tego się przystosować. No dobrze, moi drodzy, no to mam nadzieję, że takie komentowanie wam się spodobało. Dajcie znać, co o tym myślicie. I jak chcecie pokazać swoją powtórkę, jakieś rady albo pokazać jakieś fajne maszyny, no to przypominam, wysyłajcie pod tego maila, ja chętnie skomentuję, obejrzymy razem. I do zobaczenia, moi drodzy, do następnego, trzymajcie się, na razie.